Irakli Kobachidze ogłosił też, że gruziński rząd rezygnuje z unijnych grantów budżetowych do tego czasu. Premier powiedział, że pod koniec dwa tysiące dwudziestego ósmego roku Gruzja będzie gotowa pod względem gospodarczym, by rozpocząć rozmowy o członkostwie w U E, relacjonuje serwis News Georgia. Agencja Reuters informuje, że gruziński rząd odmówił przyjmowania dotacji z Brukseli ze względu na kaskadę obelg. P E chce nałożyć sankcje na Gruzję. W niewiążącej rezolucji przyjętej w czwartek Parlament Europejski wezwał do nałożenia sankcji przez Unię Europejską między innymi na gruzińskiego premiera Irakliego Kobachidze. Odrzucił wynik wyborów parlamentarnych w Gruzji z października i zaapelował o ich ponowne przeprowadzenie w ciągu roku. W ocenie P E gruzińskie wybory nie były ani wolne, ani uczciwe, w ich efekcie Gruzja oddala się od demokratycznej ścieżki rządów prawa, za co w pełni odpowiedzialna jest rządząca tym krajem partia Gruzińskie Marzenie. Niezależni komentatorzy zarzucają partii oddalanie od standardów demokratycznych i prozachodniego kursu w polityce zagranicznej kraju. Gruzja ma wpisane w konstytucji przystąpienie do U E. Marek Zluwłas, K S Info.